Dzisiaj bardzo specjalny dzień i bardzo specjalny budynek. 24 października 2018 roku ruszyła duża paryska wystawa prac Kobro i Strzemińskiego. Jest to świetna okazja, by opowiedzieć o jednej z naszych najbardziej niezwykłych makiet. W pierwszej połowie lat 30. Katarzyna Kobro na bazie swojej kompozycji przestrzennej opracowała makietę budynku przedszkola, który z jednej strony łączył jej zainteresowania rzeźbiarskie, co łatwo poznać patrząc na interesującą bryłę tego budynku, a z drugiej strony mówił już o jej zainteresowaniu funkcjonalizmem. A jeżeli chodzi o sam projekt przedszkola, widzimy w nim wpływy Bauhausu. Nic zresztą dziwnego, gdyby środowisko to było wcale nieodległe od awangardowej Łodzi. Ale widzimy też urocze szczegóły mówiące właśnie o tym, że budynek był zaprojektowany jako coś do użytku. Mamy na przykład piękne osłonięcie sfer wejścia. Możemy sobie tylko wymyśleć, jakie zabawy dzieci mogłyby stworzyć, mając do dyspozycji taką ścianę. A jeżeli budynek Kobro składający się z wielu przenikających się brył Wam się spodobał, trzymajcie kciuki za Łódzką Akademię Sztuk Pięknych, która zapowiedziała, że ten budynek stworzy. Dysponujemy dwoma zdjęciami makiety, nie zachowały się rysunki, które mówiłyby więcej o rozplanowaniu środka, o tym, jakie funkcje powinny być w której części realizowane, ale cały czas mamy dość, żeby zacząć. A jeśli nieistniejące budynki to coś, co jest Wam bliskie, bardzo polecam Wam książkę Błażeja Ciarkowskiego o Łodzi, która nie powstała. Zobaczycie tutaj projekty wielu bardzo niezwykłych budynków, które Łódź mogłaby mieć, ale których przynajmniej póki co nie ma. Zobaczcie, jak wyglądał Park na Zdrowiu z kolejką linową. Dowiedzcie się, jaki teatr jest na okładce i jak mogłaby wyglądać Łódzka Akademia Sztuk Pięknych, nie mówiąc już o towarzyszącym jej przedszkolu.